Dziś ciasto składające się z kilku mięciutkich i aromatycznych warstw, idealnie się ze sobą komponujących. Całe jajka i cukier ubijam przez piętnaście minut na średnich obrotach miksera, mąkę, mak suchy niemielony i proszek do pieczenia mieszam razem. Kiedy piana zrobi się jasna i sztywna, po kilka łyżek dodaję suche składniki, za każdym razem dokładnie mieszając. Gotowe ciasto przelewam do blachy i od razu wstawiam do nagrzanego piekarnika. Biszkopt piekę dwadzieścia minut. W międzyczasie przygotowuję blaty miodowe, przesiana mąka, soda i zimne masło. Mieszam na wolnych obrotach do konsystencji mokrego piasku. Dodaję cukier, jajko, miód i zimną śmietanę i wszystko mieszam już krótko. Gotowe ciasto dzielę na pół. Pierwszą część najpierw rozwałkowuję, a później rozpłaszczam palcami, tak aby powstał równy blat. W razie potrzeby całość można śmiało podsypywać mąką, ciasto jest klejące. Gotowy blat piekę dwadzieścia minut, a w tym czasie w identyczny sposób przygotowuję drugą część ciasta. I teraz krem, jajka i cukier ubijam trzy minuty, dodaję mąkę i mleko, całość podgrzewam, aż się zagotuje. Zagotowany budyń przykrywam folią i odstawiam do całkowitego wystudzenia. Jabłka podduszam, aż sok odparuje. Galaretkę brzoskwiniową i truskawkową rozpuszczam w jednej trzeciej szklanki gorącej wody i dolewam do jabłek. Całość mieszam i studzę. dwieście pięćdziesiąt gramów miękkiego masła ucieram przez pięć minut i po łyżce dodaję zimny budyń, cały czas ucierając. Jedną czwartą gotowego kremu wykładam na miodowy blat, na to jabłka z galaretką brzoskwiniową i kolejna jedna czwarta część kremu. Na krem idzie biszkopt, który lekko nasączam wodą z cukrem i cytryną, na to kolejna warstwa kremu i jabłka z galaretką truskawkową. Na jabłka idzie ostatnia część kremu, a na wierzch drugi blat miodowy. Całość wykańczam polewą z białej czekolady i orzechami. Ciasto do lodówki, aby zastygło i można jeść. Smacznego.